Witajcie moi drodzy widzowie, z tej strony Muszkin. Dziś zobaczymy sobie kolejne retro, coś fajnego. A zanim zaczniemy łapeczki, będę bardzo szczęśliwy. Jeśli będą komentarze, to będę troszkę mniej szczęśliwy, ale też bardzo szczęśliwy. Ale no, jak, natomiast jak będzie jakiś sub, sobie ich, no, a to będzie dla ekskluzywnych, to będę bardzo, bardzo szczęśliwy. Ale mam dla was prezent, żeby was zmotywować oczywiście. O, klikniemy sobie tutaj. I patrzcie, co wam na, żem narysował w Paincie. Specjalnie dla was, patrzcie tylko. O, i dla kogo to jak nie dla was? Co? Nie, jak nie dla moich kochanych widzów, co? Oczywiście, że dla was. Ale dajcie znać, czy wam się podoba. A ja tymczasem biorę Androida. Tu mam różne rzeczy, co mam w telefonie. Wezmę sobie na całość, żeby nie mieć mega problemów. Tak mam Huawei'a. Kiedyś... Mm, ale nieważne, tu mamy Android, ale to nas nie interesuje. Wezmę sobie podstawowe rzeczy, bo nie mamy pewnie zbyt dużo czasu. Ja muszę pracować. No cóż, trudno. Złośliwość rzeczy martwych, ale cóż. Chcecie pewnie coś obejrzeć. No i obejrzymy coś. Pokażę wam fajne rzeczy, za które raczej nie oberwę. Przede wszystkim images. Tu mamy różne zdjęcia, ale pokażę wam Chin, czyli Chin to jest taki smok przynoszący politykom szczęście chińskim. Sweet Japan, smok japoński. Też wam mogę pokazać, o. Bardzo fajna rzecz. O, sam go rysowałem kiedyś, bo byłem strasznie podjarany smokami. Nie wiem dlaczego. I coś mamy. O, jaki słodki. Tego to mogłem wam na dzień dobry pokazać, a nie bawić się ze wszystkim. Kurde, jaki słodziutki. Ale mam jeszcze inne rzeczy do, do pokazania, więc nie uciekajcie. To chyba nie tutaj. Up. Oczywiście. Na pewno będziemy musieli sobie zobaczyć po prostu. Zobaczyć, co wam mogę pokazać. Na pewno jakiś krótki film. A jak filmy, to tylko w InShocie.
Yy, tak, tylko co wam mogę pokazać? Oczywiście nasze piękne intro. Oczywiście jak już intro to musi być yy, reklama. Nie to. Sorry. Yy, nie wiem dlaczego tak. O, jest i nasza reklama. Piękna. Mojego autorstwa. Prawda, że coś świetnego, prawda? Ale to nas nie interesuje, bo mamy inne rzeczy w ciągu jednego dnia do zrealizowania, które wam po prostu również pokażę. Muzyka. Bardzo fajnie. Tylko czy jest coś, co mogę wam po prostu pokazać? Na przykład takiego Muszkina słynnego, który kiedyś fajnie rapował. Hmm. Zaraz zobaczę, bo Muszkin oczywiście to ja. Nie wiem, czy się przedstawiałem na początku, czy nie. Ale nie chcę odejść. Nie wiem, czy mogę to puścić. Bo nie chcę nikomu się podpaść. Nie, nie. Dlaczego wszystko musi być na... W, w, musi być na prawach autorskich, kurde. Jest coś, co mogę wam po prostu nie, nie puścić, czy nie? Mm, I bez przekleństw przy okazji. Radio F M nie, nie wiadomo co tam było nagrywane. O! Oczywiście dowiecie się, jaki mam pomimo posiadania smartfona po prostu dzwonek telefonu. No. Jest oczywiście, to słyszę za każdym razem, jak przyjdzie mi jakiś S M S. Tak, i to jest specjalnie sobie takie ustawiłem dźwięki z nostalgią do tej legendarnej słynnej Nokii. Co tu mamy? Dekret straciłaś cnotę, na pewno wam tego nie puszczę. Mogliście kiedyś słyszeć to na YouTubie kiedyś, kiedy przedstawiałem wam magnetofon. Bo, bo lubię strasznie kaseciaki, ale nieważne. Co my tu mamy? Y, tu mamy Minecrafta, kiedyś jestem, kiedyś chciałbym mieć, no, jakiegoś Korga albo coś tam innego. Albo Rolanda, żeby móc sobie stworzyć własne disco polo, a więc trochę zacząłem się uczyć. I Tak, to jest muzyczka z Minecrafta, taka kultowa, taka pier- pierwotna. Naprawdę fajna. Tego wam na pewno nie będę słuchał, puszczał tego nie. Kurde, same? Mm. Ale za, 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 czy wam na pewno? No. O, wiem co zrobię. Co kiedyś słyszeliście? Jak puść... O. Jest jakaś... Jakieś sortowanko? O. No to nawet nie działa, więc wam tego nie pokażę. Mm, a możemy sobie popatrzeć, czy nie ma jakiegoś... Mm, no cóż. Z tego co widzę, to nie ma nic, co można by wam puścić. Oj, amore mio. Hmm. Tu jest do dekretów. O! To jest film, muzyczka, którą użyłem w czasie pobytu na Ukrainie. Jak nagrywałem vloga. Stare czasy. Kurna. Kiedyś to było. Długo was to trzymam? Dobra.
Już kilka dni, jak ciebie poznałem, też mówisz mi, że nie wiesz, co to seks. Wciąż czuję, jak gdybyś dobył swoim ciałem. Cała łzy i dobrze ci jest, lecz ja ciągle wzywam.
Tak, tą muzyczkę być może zastosuję w nowych filmach, które mają się wkrótce pojawić. Utworzenie dalej trwa. Myślę, że muzyczka bardzo fajna i którą bardzo dobrze wspominam. Oczywiście to nie jest oryginał, bo za oryginał znowu byłyby prawa autorskie, więc tak używam, moi drodzy, coverów, jakbyście się nie zorientowali. Ale chciałem być dla was po prostu miły, nie, nie obrażać was, bo to nie jest zbyt miłe. Ale przynajmniej nie będzie trzeba mont nic montować. Mam nadzieję taką. Ale pewnie jesteście czegoś jeszcze ciekawi.
Bo na pewno coś Muszkin dla was ma. Zaraz, zauważycie, że mam włączone Wi-Fi. Wchodzimy, sprawdzamy, czy działa internet. I tu pewnie mm, usłyszę komentarze. Muszkin, włącz internet, zobaczmy, jak działa tutaj internet, ale fajnie. Ale to mi niepotrzebne. Muszę, muszę to kliknąć, żeby się zalogować. Jakbym nie mógł się zalogować normalnie. Piszmy coś. Weźmy klawiaturkę. Oczywiście QWERTY. Mm. Bing, a może bing kropka com. O. A spójrzmy, zobaczymy Muszkina. Zobaczmy, co nam wyskoczy. A, ale zobaczmy, co tak działa. Widzę, że coś jest. Ale dlaczego muszę się akurat logować? Nie wiem. No nic, muzyczka się skończyła. Nie ma co. A, pograjmy w grę. A co będę się żał żałował moim kochanym widzom? No dobra, zobaczmy, czy, czy jestem dobry w sapera. Jest. Dwa, trzy. Trzy. Dwa. O kurde. No nic, spróbujmy jeszcze raz. Jeden. Dobra. Tu jest jedna bomba. Tu są dwie bomby. A tutaj. Oho. Ja to klikam podświadomie, o co mówię.
O, ale miałem fartu. Mm. No miałem, mówię, mówię, miałem fart jak ciul. Ale nieważne. Bo zagramy sobie w pasjansa. Mm. Nie zagrać w pasjansa na po prostu. Ale nie róbcie mi tego i opcje. Jedna karta, okej. Zobaczmy, czy w ogóle umiem grać jeszcze w pasjansa. Mm. To się grało tak. Tu powinien być jopek tak zwany. Oczywiście tu będzie słynny tekst. Coś czuję. Ale to jeszcze nie tu. Czwórka. Królika nie mogę nigdzie. Ale za to mogę asa. Oczywiście muszę go przenieść. Ale cóż. Mamy cza- czarną dziewiątkę. A mamy czerwoną ósemkę. Nie, ale za to mamy czerwonego asa. Moi drodzy. Siódemkę mamy naturalnie rzecz czarną. Ale możemy zobaczyć coś fajniejszego. Yy, dwuja. To na jakiegoś nie mogę nigdzie. A to to coś czuję, że będzie. Mm, co masz? Nie mogę klikać na pałę. A to, to mogę wziąć asa. I jeszcze jednego asa. I, i tu mogę sobie wziąć taką damę. A co? I mogę sobie wziąć tutaj serducho. Tutaj mogę wziąć. Mm, no właśnie, coś pochrzaniłem przed chwilą. Mm, czuję się, wyczułam miatkę w komentarzach, ale bądźcie wyrozumiali, ja długo w to nie, nie grałem, więc nie bądźcie wkurzający. No, chociaż to było niezbyt miłe, ale chrzanić. Po prostu chrzanić. Musimy to zobaczyć. Y mogę coś zrobić? Oczywiście, że mogę. Tu mamy już. Poszukamy. O, jak słodziutko. Krwawo, ale słodziutko. Jobka nie mogę niestety nigdzie. Ale co to możemy zrobić? Co możemy zrobić? Moi drodzy? No. Tak się po prostu gra w tą gierkę. Kiedyś sobie przesiedzimy po niej, jak wam się, jak chcecie.
A tymczasem z wami się po prostu żegnam. No i cześć. Koniec siedzenia przed komputerem. Za długo siedzieliśmy. O, o wiecie, że w młodym wieku nie powinno się korzystać zbyt długo z komputera. Przynajmniej za jednym, za jednym, przy jednym razie. Z wami się żegnam, pozdrawiam, no i cześć.